Dzisiaj proponujemy wycieczkę od Obidzy na Eliaszówkę. Długość trasy trzy kilometry. Na Eliaszówce jest wieża widokowa, skąd będziecie mieli bardzo ładną panoramę na Tatry.
Pierwsze półtora kilometra, bardzo łagodna droga, droga utwardzona. Nie musimy ściągać fok, możemy tam używać foki, przemieszczać się na fokach.
Jesteśmy na zielonym szlaku i z tego miejsca mamy ładny widok na Radziejową. To ta góra na ostatnim planie z charakterystyczną wieżą yy, widokową. Najwyższa góra w Beskidzie Sądeckim, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa metry nad poziom morza, a bardziej na lewo widzimy Wielki Rogacz, tysiąc sto czterdzieści pięć metrów nad poziom morza. Na pierwszym planie Wielki Rogacz, na prawo od Wielkiego Rogacza, na drugim planie Radziejowa z wieżą widokową, a od Radziejowej na lewo z taką wysoką wieżą retransmisyjną Przehyba, tysiąc sto siedemdziesiąt pięć metrów nad poziom morza. Bardzo znana góra wśród turystów, po pierwsze dlatego, że tam jest schronisko turystyczne, jeszcze przedwojenne, z ciekawą historią i tam też krzyżują się szlaki turystyczne.